Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, co to jest i jak robić fotografię minimalistyczną. Jest 7-8 takich podstawowych elementów związanych, czy opisujących, czy determinujących to, czym jest fotografia albo jak robić fotografię minimalistyczną. Ale zanim przejdę do tej fotograficznej części tego nagrania, to chcę Wam powiedzieć o dwóch jeszcze bardzo, bardzo, bardzo ważnych rzeczach dotyczących fotografii w ogóle. Pierwsza rzecz i druga rzecz, o której będę mówiła, jest związana jak gdyby z Waszymi fotografiami. Okej. Zacznę od Waszych fotografii. U większości z Was, tych, których obserwuję na Instagramie, czy widzę Wasze zdjęcia, oglądam Wasze zdjęcia, jest wszystkiego za dużo. W kadrze jest po prostu za dużo. Za dużo koloru, za dużo, za dużo elementów, za dużo, ta kompozycja Wasza jest przeładowana. I to sprawia, że patrzącemu, i tutaj zaraz też zrobię, troszeczkę pójdziemy w stronę neurologii mózgu, to sprawia, że osobie, która patrzy na to zdjęcie, jest trudno, jak gdyby trudno skupić się lub złapać to, co jest najważniejsze. I dlatego też powiem za chwilę o czymś, co się nazywa neurologia mózgu i jak tak naprawdę, jaki zmysł sprawia, że fotografie są zapamiętane. I uwaga, to nie będzie wzrok. Ale to po kolei. Czyli wracam do tych waszych zdjęć. Jest wszystkiego za dużo. Albo jest za dużo elementów w kadrze, albo jest za dużo Photoshopa lub jakiegokolwiek innego programu edycyjnego. Przedobrzone są, przecukrzone są te większości waszych zdjęć. Gdybym ja miała coś zasugerować, to na pewno zasugerowałabym wam jedną podstawową zasadę. I mniej znaczy lepiej, mniej znaczy ładniej, mniej znaczy bardziej interesująco. I jeżeli weźmiecie sobie i później, ja zaraz będę mówiła o tych 8 czy 7 elementach, które się składają, czyli jak powstaje, jak robi się fotografię minimalistyczną, to może jak przełożycie to na wasze fotografowanie, na to, co chcecie mieć w kadrze, to podejrzewam, że bardzo szybko zobaczycie efekty. Elementem, który decyduje, czyli jeśli chodzi o mózg ludzki, czyli co sprawia, że dany obraz, czyli dana informacja wizualna jest zapamiętana. Okay. Tak jak powiedziałam wcześniej, to wcale nie jest zmysł wzroku. Dzielę się z Wami teraz taką porcją nauki, która jest związana, która się nazywa neuromarketing, czyli jest to powiązanie tego, jak funkcjonuje mózg. Nie mylcie tego z programowaniem neurolingwistycznym, bo to są dwie różne rzeczy, chociaż też związane z mózgiem. Mówię o neuromarketingu, czyli po angielsku to się nazywa neuromarketing i bierze się to z neurologii mózgu. Okay. Naukowcy wielu, wielu lat prowadzący badania, zwłaszcza pod kątem marketingu, tak, doszli do takiego odkrycia, to było bardzo, bardzo dawno temu, że <clears throat> najważniejsze, że powiem inaczej tak, jeżeli sobie wyobrazicie, że mniej więcej codziennie przed naszymi oczami przewija się około, zgadnijcie, ile obrazów, ile informacji wizualnych próbujących przyciągnąć naszą uwagę. Na dzień dzisiejszy jest to około 3000 obrazów wizualnych czy informacji wizualnych, które przewijają się przed naszymi oczami i każdy producent takiego obrazu, łącznie z tymi fotografami, którzy są na Instagramie, próbuje przyciągnąć naszą uwagę, próbuje sprawić, żebyśmy się zatrzymali przy tym ichnim obrazie wizualnym, tak? Czy fotografii, reklamie, cokolwiek. I jeśli do tego dodamy jeszcze kolejną porcję kilku tysięcy informacji audio z radia, z telewizji i tak dalej, też po to, żeby nam przykuć naszą uwagę, no to sobie w tej chwili zdajecie z tego sprawę, jaki ogrom informacji, jakim ogromem informacji jest bombardowany czy nasz mózg od wielu, wielu lat, a mniej więcej tak bardzo mocno się to nasiliło oczywiście wraz z rozwojem czy ze wzrostem użytkowania internetu mniej więcej od 15-20 lat. I co zrobił ludzki mózg, żeby się ochronić i żeby po prostu nie zwariować przed tą kakofonią dźwiękową i wizualną, że tak to nazwę? Mózg ludzki od 15 mniej więcej 20 lat powolutku zaczęliśmy wypracowywać w sobie taki szyld obronny, czyli takie coś, co sprawia, że tak naprawdę my już nie widzimy reklam. Zgadzacie się ze mną? Cokolwiek by tam nie wrzucili w tą telewizję czy gdziekolwiek, my tych reklam już po prostu nie widzimy. Dlaczego? Dlatego, że nasz mózg wyprodukował taką właśnie obronę wizualną, tak? Czyli wyprodukował coś to związane z biochemią, że po prostu jesteśmy ślepi na reklamy. Dlatego też, uwaga, ten trend pikselomanii, tak, na Instagramie jest absolutnie bzdurny, <laughs> ponieważ Ci ludzie, którzy tak bardzo wierzą w te piksele, że te piksele zwyciężają, że to piksele, że ta ostrość, to wszystko takie musi być bardzo, bardzo wyraźne, że to przykuwa, że to sprawi, że ich fotografia zostanie zapamiętana, czy zauważona, przepraszam, zapamiętana i to jest ten klucz słowo. To oni są w błędzie, ponieważ wzrok nasz jest, nazwijmy to w skrócie, osłabiony, albo bardziej powiedziałabym, jest chroniony przez mózg z racji tego, że tyle tych informacji wizualnych jest codziennie, przewija się przed naszymi oczami. I uwaga! Oczy są, tak naprawdę oczy są pojazdem, tak? Czyli to, co sprawia, że dana fotografia zatrzyma nas albo że ją zapamiętamy. Tutaj odnoszę się do fotografii, ale to też jest przełożenie, to duży skrót dla <laughs> ludzi, którzy produkują reklamy, tak, albo strony internetowe. Też moja gorąca taka sugestia, im mniej, tym lepiej. No chyba że to jest eBay albo Allegro, no to siłą rzeczy. <laughs> Do rzeczy. Oczy są pojazdem, takim pojazdem, który dostarcza pewnego rodzaju zbiór informacji wizualnych i teraz do naszego mózgu. I teraz co musi się zadziać, żeby ta informacja wizualna, ten zbiór danych wizualnych, żeby został zapamiętany przez nasz mózg. Ta informacja wizualna musi zawierać w sobie taki ładunek, który pobudzi nasze emocje. I dopóty takie zdjęcie, taki produkt wizualny nie pobudza emocji, nie uruchamia w nas tego czegoś, ponieważ informacja wizualna jest zakotwiczona w umyśle poprzez emocje. Jak gdyby nie chcę tutaj wchodzić w rozpiskę całej chemii, tak, czy takiego, Jezu, jak to się nazywa, takiego całego procesu chemicznego w mózgu, jaki zachodzi. Ale w skrócie w ten oto sposób tak to wygląda. Wzrok jest, czyli nasze oczy są tylko pojazdem, który dostarcza pewnego rodzaju informacje o tym, co jest przed naszymi oczami. Ale to nie oczy decydują o tym, co zostaje zapamiętane. O tym decyduje mózg w swoich jak gdyby głębszych pokładach, głębszych warstwach, jeżeli dana informacja wizualna wzbudziła lub wzbudza emocje.
Wtedy poprzez emocje następuje proces zapamiętania, zakotwiczenia. Dla ciekawości powiem Wam, że tak naprawdę najważniejszym organem, zmysłem, przepraszam, najważniejszym zmysłem u człowieka jest węch, nie wzrok. Mówi się, że ludzie są wzrokowcami. Nie. Dlaczego? Teraz dam Wam przykład. Okej, weźmy, idziecie gdzieś do pubu, tak? Jesteście gdzieś w jakiejś, no do pubu. I skupię się na panach. I zauważyliście super śliczną, super piękną, no super wyglądającą, super sexy dziewczynę, kobietę, tak? No i postanawiacie jak gdyby zagadać do niej. I w momencie, kiedy się zbliżacie, zaczynacie czuć jej zapach. I co się okazuje, że ta kobieta, ta osoba, no po prostu <laughs> śmierdzi, tak? I jaka jest wasza reakcja? Odwrót do tyłu i uciekacie. Ponieważ węch, to węch, te 8 milionów, około 8 milionów receptorów w naszym nosie jest najważniejszym, najszybszym nośnikiem informacji do naszego mózgu. Dlatego też na przykład dla ludzi, którzy są uzależnieni od alkoholu, tak, i są na drodze do recovery, do zaprzestania picia, czyli na odwyku, nazwijmy to, może na rehabie, rehab, czyli na terapii. Najważniejszą rzeczą jest unikanie zapachu, wąchania alkoholu, czyli unikanie przebywania w miejscach, w których czuć alkohol, ponieważ ta droga, jak nazwijmy to, z nosa do mózgu jest najkrótsza i tu jest ten największy, największy, potężny receptor, który natychmiast uruchamia pamięć, uruchamia emocje. I dlatego też to jednym z elementów na przykład terapii alkoholowej jest tak właśnie unikanie zaleceń, unikania takich miejsc. Do czego zmierzam? Ten przykład z tym panem, tak, który zobaczył super, super atrakcyjny. I zresztą tak samo dziewczyny. Widzicie fajnego chłopaka, czy no w życiu nie ma takiej opcji, żeby zbliżyć się do kogoś, czy wejść w jakikolwiek intymną reakcję z kimś, kto po prostu nie pachnie dobrze, tak? I to jest dla was takie, chcę wam powiedzieć o tym właśnie, że to jest bardzo ważna informacja. Pamiętajcie, wzrok jest tylko pojazdem, taką ciężarówką, który dostarcza, czekajcie, sprawdzam, czy mi się nagrywa, który dostarcza informacje do mózgu i teraz jeżeli te dane wizualne, jeżeli one zawierają jeżeli zawierają w sobie coś takiego, co uruchamia nasze emocje, No to tak jak na przykład mamy obraz, zdjęcie psa, który jest bardzo mocno skatowany przez jakiegoś gnoja. No to od razu nam chce się płakać i nasze serce wyje i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli chcę przez to, albo widzimy umorusane dziecko kopiące piłkę po kolana w kałuży i z takim uśmiechem, więc od razu w nas się całe serce nam się uśmiecha i takie zdjęcie zapamiętamy, ok? Czyli to jest dla Was taka informacja, że wzrok jest tylko nośnikiem, natomiast zdjęcie musi zawierać to, co mamy w zdjęciu, to, co mamy w kadrze. Jeżeli będzie zawierało jakiś ładunek emocjonalny, który uruchomi w naszym mózgu pewnego rodzaju emocje, tak? To wtedy takie zdjęcie będzie zapamiętane. I teraz wracamy, przechodzimy, ja sobie tu otworzę moje notatki, bo trochę tego jest, jeśli chodzi o fotografię minimalistyczną. Czyli tutaj pełna zasada, im mniej, tym naprawdę o wiele, o wiele lepiej. Czyli mamy pierwszą zasadę, jest to prostota kompozycji, tak? Czyli żeby było na przykład, żeby się skupić na jednym, tylko na jednym elemencie lub motywie i temu jednemu elementowi zrobić, czyli skupić go na kadrze i postarać się tak skomponować kadr, żeby niczego więcej nie było w tym kadrze. Druga ważna rzecz to jest tak zwana część negatywna, przestrzeń negatywna. Czyli co to znaczy, że mamy jeden element i jest jak gdyby albo niebo, albo coś całego jednokolorowe, jeden kolor, coś, co nie będzie w żaden sposób odwracało naszej uwagi od tego jednego elementu, który mamy w kadrze. Oczywiście też ograniczona paleta kolorów. I tutaj moja taka uwaga do tych, którzy lubią się bawić Photoshopami lub jakimiś innymi software'ami do obróbki zdjęć. Taka moja sugestia, im mniej, tym lepiej. Niektóre zdjęcia są no naprawdę przecukrzone, tak? Ja kiedyś wspominałam o Leszku, go obserwuję tam, on jest na Instagramie, bardzo dobry fotograf, który do perfekcji opanował sztukę subtelnego używania Photoshopa i te jego sfotoshopowane, fantastyczne zdjęcia są właśnie taką, mają bardzo dużą dozę subtelności, nie są przecukrzone. Także pamiętajcie, im mniej, tym lepiej i to też odnosi się palety kolorów, tak? Dobrą rzeczą jest na przykład używanie takiego, jeżeli złapiecie coś, gdzie macie linie lub kształty, tak? To też jest bardzo fajne, fajnie wychodzi w fotografii minimalistycznej. To, co wcześniej powiedziałam, czyli prostota kompozycji, żeby ten jeden, jedyny obiekt, żeby był jedynym obiektem, a reszta żeby była neutralnym tłem albo kontrastowym tłem, ale nie na tyle kontrastowym, żeby rozwalił skupienie na tym, żeby ten kontrast nie odciągnął uwagi od tego jednego elementu.
Co jeszcze w fotografii minimalistycznej, na przykład skupienie się na teksturze, tak? Ale to tak bardziej już w tę stronę byśmy poszli w fotografii makro, żeby pokazać teksturę danej rzeczy. Spokój i harmonia. Fotografia minimalistyczna przynosi spokój, przynosi harmonię, przynosi ukojenie dla tego naszego bombardowanego mózgu, bombardowanego informacjami wizualnymi i akustycznymi też. I oczywiście światło i cień, czyli gra światła i cienia. Fotografia jest światłem, tak, opiera się na świetle. To są te główne, te 8 głównych, 7-8 głównych elementów, które należy mieć na uwadze, jeżeli chcecie robić zdjęcia minimalistyczne. Najważniejsza rzecz, żebyście zapamiętali, że wzrok jest tylko nośnikiem. Zawartość informacji wizualnej musi mieć w sobie coś takiego, co wzbudzi emocje, tak? To mogą być, wiecie, nasz mózg, każdy jest inny i nasz mózg, mój mózg podnieca się estetycznie lub jest uruchomiony estetycznie, jeśli chodzi o estetykę czymś innym niż na przykład, nie wiem, Joli, czy Ewy, czy Tomka, tak? Każdy z nas jest inny. Ale są pewnego rodzaju takie główne, takie główne motywy: miłość, strach, nienawiść, żal, smutek i tak dalej. Wesołość, tak? Wesołość. Dlaczego na przykład łatwiej, jeśli mówimy o reklamach na przykład, o wiele łatwiej będzie zapamiętać reklamę, która nas rozbawi do łez. Oczywiście każdy, i tutaj też haha, wyzwanie dla producentów reklam, ponieważ jak gdyby każdy ma inne poczucie humoru, ale łatwiej taką reklamę będzie sprzedać, bo on w sensie zapamiętania, niż taką reklamę, która jest super ostra i wyprodukowana przez sztuczną inteligencję, gdzie modelka użyta do reklamy kremu ma tak nieskazitelną cerę, 21 lat, jak gdyby patrzy jej z pyska, a oczywiście krem jest dla pań po 50 reklamowany, no więc to absolutnie totalna bzdura, ok? Chcę Was namówić do tego ogólnie, żebyście się skupili na prostocie. Im mniej, tym lepiej, na tym, żeby kierować, żeby w zdjęciach było waszych to, jeżeli wam leży jak gdyby lub ciągnie was do tego rodzaju fotografii minimalistycznej, estetycznej, żeby kierować wzrok, żeby prowadzić wzrok osoby, która będzie oglądała Jak gdyby jeżeli wystawiacie lub pokazujecie gdzieś te wasze zdjęcia, żeby to było jak gdyby prowadzenie, żeby od razu wzrok padł na ten jeden element, tak? Także mam nadzieję, że to, co Wam powiedziałam, że tak zarówno z neurologii mózgu, jak i jak gdyby o reklamach i tak dalej, i tak dalej, że to Wam się przyda do tego, żeby widzieć, żeby zacząć patrzeć troszeczkę inaczej na to, co próbujecie. Ten głos to jest grzmot, czeka nas tutaj bardzo duża burza, na którą ja czekam z utęsknieniem, tak? Nic nie pachnie lepiej niż trawa po deszczu, w takim dużym deszczu, czy las po deszczu, ok? Okej, wracamy do jak gdyby końca tego nagrania. Także mam nadzieję, że jak pójdziecie w tym kierunku właśnie, żeby zacząć bardziej subtelnie, żeby te wasze fotografie były bardziej monotematyczne, tak, czyli bardziej skupione na tym, żeby było mniej niż więcej, to po pierwsze one Wam się od razu będą o wiele lepiej podobały i najprawdopodobniej uda Wam się też przyciągnąć uwagę tych ludzi, na którym Wam zależy, którym chcecie, żeby pokazywać te Wasze zdjęcia, ok? Ale pamiętajcie, najważniejsza jest Wasza satysfakcja, Wasze zdjęcia mają się Wam podobać. Wy jesteście na pierwszym miejscu, te zdjęcia mają się Wam podobać, a potem cała reszta świata, ok? To by było na tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie w ten bardzo gorące, parne popołudnie tutaj u mnie. Czekam na burzę. <laughs> Niech oczyści powietrze, niech się rośliny i zwierzęta radują kąpielą w kroplach deszczu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję ślicznie. Pa, pa, pa.